Wchodzimy do klubu. Ludzi jeszcze mało o tej porze. Oglądam sobie merch, głównie Christ Agony, ale nie tylko. Widzimy i Betrayer, i Dragon. Tutaj mamy stoisko od Czorta. Tu jest tak bardziej ogólnie. Devil in the Name i ostatnie sztuki płyt. Hello Metalmaniacs! Fajnie, że znowu się widzimy. A, sorry, to ino wy mnie widzicie. Skoro już tak ładnie żeśmy się ze sobą przywitali, to przejdźmy do sedna odcinka. A sednem odcinka jest koncert Night of Terror, który odbył się w Chorzowie w Leśniczówce 10 listopada tego roku. A to, co mnie tam przywiodło, to był niewątpliwie zespół Christ Agony, który miał 8 lat przerwy, a to był jedyny koncert na Śląsku, więc nie mogło mnie tam zabraknąć. Z takich spraw na wstępie powiem, że koncert nie odbywał się w głównej części Leśniczówki, tylko w połączonym z nią namiocie, bo tam by się tyle ludzi nie zmieściło, a było, uwierzcie mi, bardzo dużo ludzi na tym koncercie. Ale w tej głównej części Leśniczówki zespoły sprzedawały merch. Kupiłem sobie na stoisku Christ Agony płytę Dark Side tego zespołu. Płyta ta w latach 90., jak wyszła, była strasznie, powiedzmy, zhejtowana przez fanów, przez metali, gdyż Cezar tam trochę poeksperymentował, ale uwierzcie mi, wszystko ma ręce i nogi. Są tam i się tam sample znajdują, ale w takich ilościach bardzo niewielkich i jest trochę tak poetycko, a wszystko jest w takim black metalowym sosie. Absolutny kult. Kto nie zna, niech sobie pozna. Bardzo polecam. Od razu tą płytę otworzyłem. Przechadzał się tam Cezar, więc wziąłem sobie od niego autografy na tej płycie, ale nie tylko na tej. Porozmawialiśmy sobie ze sobą i tak jak chwaliłem Jarka Gronowskiego w poprzednim odcinku, tak muszę powiedzieć, że Cezar też jest super gość. Nie było poczucia, że się gdzieś spieszy. Odpowiadał, wysłuchiwał, co tam miałem mu do powiedzenia, odpowiadał mi na pytanie, jak się o coś pytałem. Widać było, że był taki totalnie wyluzowany.
Cierpliwy dla każdego, z uśmiechem. Rewelacja, po prostu rewelacja. Jedyne, co mi się nie podobało w leśniczówce, to kwestie toaletowe. A mianowicie, jak nie byliście zaopatrzeni w gumowce, to załatwianie się w toalecie, czy męskiej, czy damskiej, mogło stanowić pewne wyzwanie. Plusem tego wszystkiego może być to, że można było się wspólnie z zespołami integrować przy wspólnym sikaniu pod drzewami przed klubem. Tylko nie wiem jak dziewczyny, bo dziewczyn tam nie widziałem, więc sikających oczywiście, więc to nie wiem, to może napiszcie, jak to tam było. Dobra, ale żeby już nie przynudzać, na pierwszy ogień poszedł black metalowy, black speed metalowy zespół Nekkrolust ze Śląska, który grał dosyć obskurnie, dosyć oldschoolowo, a mimo tego miał tam melodyjne i solówy i był brud w tej muzyce. Jak grał Nekkrolust, to jeszcze było mało ludzi. Zespół wydał dwa dema oraz dużą płytę z 2025 Hate and Kill, z którego to materiału właśnie było grane na koncercie. Kolejny zespół, również ze Śląska, nazywa się Devil In The Name. Zespół ten już kilka razy wcześniej widziałem. Nawet koncert widziałem 2 dni wcześniej w Tarnowskich Górach był, więc się udałem. Zespół ma dwa albumy, właśnie promował drugi album na tych koncertach. Fajny, mroczny okult, doom metal. Jeszcze tam stonera trochę słyszę. Zespół zagrał jak zwykle dobrze. Nic dodać, nic ująć. Mroczna, depresyjna atmosfera. O to w tym zespole chodzi przecież.
Następny w kolejce był lubusko-puławski zespół Toughness. Z tego, co się trochę zorientowałem, to dosyć już znany zespół w podziemiu, grający death metal. Też taki fajny, chamski, obskurny, ale mimo to dużo technicznych motywów w tej muzyce słyszę, co mi się podobało. Bardzo fajne było to, jak się wokalista zwracał do publiki. Dziękujemy, skurwysyny! To było takie bardzo fajne, miłe i zabawne. Polecam sobie Toughness posłuchać, bo na pewno jest tam sporo fajnych brzmień, które się niejednemu spodobają. Następne w kolejce było totalne diabelstwo. Gęby wymalowane, wysmarowane w make-upy. A tak na poważnie to był zespół Czort, który ma 3 płyty, który miał bardzo fajne make-upy na twarzy, tak jak już powiedział. Black metal wpadający w ucho, całkiem niezła muzyka. Ciekawostką na tym koncercie było to, że jeden z muzyków wziął Koran otworzony, miał to nasączone jakimś łatwopalnym, substancją, zapolił to i on się tak palił i w jednym momencie do muzyki zrobił tak ciach i no te frędzle tak poleciały. No na pewno zrobiło to fajny efekt na koncercie. No i tyle.
No i doczekaliśmy się na Gwiazdę Wieczoru, czyli Christ Agony. Tak jak na wstępie powiedziałem, po 8 latach znowu mogłem usłyszeć fantastyczny zespół na scenie, a zespół w formie wyborowej albo wybornej. Wyborowa się kojarzy z czym innym. Cezar pomimo swoich 55 lat napieprzał łbem praktycznie cały koncert. Fajne miny stroił, języczkiem machał do publiczności, oczy wybałuszał, wokal po prostu kopiący, totalnie fantastyczny. Zresztą wokal Cezara jest rewelacyjny. Co zagrali? Zagrali na pewno sporą część z płyty Moonlight. Uważam, że płyta Moonlight to jest najlepsza płyta black metalowa polska. I tak uważam. I to jest moje zdanie. I też widzę, że zespół bardzo lubi grać z tej płyty utwory. I zawsze część setu przeważa właśnie z albumu Moonlight. Między innymi Devilish Sad zagrali, Mephisto's Feel, Pagan Horns, ale również zagrali inne utwory z wcześniejszych płyt, Bloodset Nation z płyty Condemnation i jeszcze kilka innych. Set trwał ogólnie godzinę, podstawowy, potem był jeszcze bis. Zespół oczywiście zszedł, potem żeśmy go wywołali, weszli z powrotem, zagrali bisa, potem ładnie się ze wszystkimi przywitali, rączki popodawali w pierwszych rzędach. Cały koncert byłem z przodu, była totalna jazda i czekam na kolejną płytę. Mam nadzieję, że nie będę musiał czekać 8 lat, bo płyta Anthems to jest jedna z najlepszych płyt, jakie Christ Agony nagrał w swojej dyskografii, moim zdaniem. Ciekawe, co wy w ogóle sądzicie o tej płycie Anthems. Parę odcinków wcześniej gadałem też, robiłem unboxing tej płyty. Od tego czasu nic się nie zmieniło, dalej uważam, że ta płyta kopie dupsko, jest klimatyczna, ale trzeba się w nią wgryźć. Najlepiej jak się w nią człowiek wgryzie, to ona się podoba jeszcze bardziej.
Bardzo dziękuję wszystkim, którzy na tym koncercie mi tam jakieś piątki przybyli. Pozdrawiam Wojtasa. Trzymaj się, Wojtas. Mam nadzieję, że się jeszcze zobaczymy kiedyś. I do zobaczenia do następnego odcinka.